Siła. Siły nie mierzy się wagą podniesionych sztang, ale ilością upadków, z których się podniosło. Siły nie mierzy się litrami potu wylanymi na siłowni, ale ilością otartych łez, nie tylko sobie. Siły nie mierzy się godzinami spędzonymi na aerobiku, ale godzinami spędzonymi na próbach powtarzania tego, co nie chce wyjść. Siły nie mierzy się mocą bicepsów, ale mocą słów, które zmiękczają najtwardsze serca. Siły nie mierzy się wytrzymałością mięśni, ale wytrzymałością uśmiechu w trudnych chwilach. Przekalkuluj więc to wszystko i zastanów się, czy aby nie jesteś siłaczem.